Piaski kryją sekrety bardziej okrutne niż legendy. Wierzyliście, że znacie królową, ale DNA ujawnia genetyczny horror. Prawniczka, która stała się detektywem, odkopała kilometrowy tunel, misternie dopracowaną ścieżkę ku ostateczności. Tajemnicą nie był Rzym. Była nią krew. Ciepło Egiptu nie jest tylko fizyczne. Jest kondensacją tysiącleci sekretów, ciężarem miażdżącym każdą idealizację. Oddychasz tym gęstym powietrzem, powietrzem pachnącym naftaliną, pyłem kamiennym i nigdy nieopowiedzianą prawdą o kobiecie, która ośmieliła się być boginią. Piękno Kleopatry zawsze było welonem, jedwabistą zasłoną ukrywającą gabelyn jej prawdziwej tragedii. A ten gabelyn, jak teraz pojmujesz, został wyszyty nie przez rzymskich wrogów, lecz przez pokręconą nić jej własnego dziedzictwa. Oficjalna historia, ta, którą wkuwamy z podręczników, rozpada się pod naporem mikroskopijnych cząsteczek DNA. Królowa, matka, kochanka Cezarów, dźwigała genetyczny ciężar, który doprowadziłby do upadku każdą współczesną dynastię. Aby zrozumieć jej koniec, musisz zaakceptować, że tajemnica nie została rozwiązana w Aleksandrii, pod falami Morza Śródziemnego, ale 30 kilometrów na zachód, tam, gdzie konsensus akademicki odmawiał spojrzenia. Tam, w ruchomych piaskach marginalizowanej historii, spoczywa dr Valeria Fantes Silvere, 45 lat, siła natury o hebanowych włosach i spojrzeniu, które widziało już cień niesprawiedliwości w odległych sądach. Była adwokatką obrony karnej. Valeria nie widzi Kleopatry jako ikony, ale jako ofiarę zamkniętej sprawy. Traktowała każdy fragment ceramiki, każde nachylenie skały, jako dowód w nierozwiązanej zbrodni. Podczas gdy doktorzy z Sorbony debatowali nad tekstami, Valeria wkładała swoje buty i kopała. W 2022 roku upór przyniósł owoce. Grunt starożytnej nekropolii Veridia Magna, zapomnianej świątyni, gdzie grecka architektura zdawała się pocić, ustąpił. Nie była to jaskinia, lecz tytaniczne osiągnięcie inżynieryjne, Septimes Wykop. Ponad kilometr tunelu, wydrążonego z precyzją, która rzucała wyzwanie narzędziom tamtej epoki, prosta droga do morza, do głębokowodnego portu Sylini. Kleopatra nie planowała umierać, planowała zniknąć, odmawiając lordowi Oktawianowi Rexowi, 50 lat, kalkulującemu i zimnemu, satysfakcji ściągnięcia jej skrępowanej jako trofeum wojennego. Szukała niedostępnego sanktuarium, ostatniego łoża u boku Antoniusza, niczym Izydy w wieczności. Ale sanktuarium skrywało więcej sekretów niż tylko pożegnanie.
Wewnątrz kompleksu, w zimnej i wilgotnej komorze, krypcie złotych elokwentnych, Waleria znalazła 16 ciał ułożonych w półkolu. Wszystkie z jednym mrożącym krew w żyłach detalem, złotymi liśćmi języków w ustach. Waleria poczuła dreszcz, który nie miał nic wspólnego z wilgocią podziemi. To byli dworzanie, ostatni lojalni, gotowi ogłosić przybycie królowej przed trybunałem Ozyrysa, zapewniając, że jej głos, nawet w śmierci, będzie czystym złotem. Wśród nich postać ubrana w zniszczone szaty kapłańskie, Archanioł Juwencjusz, strażnik milczeń, którego spojrzenie zdawało się ważyć każdy oddech Walerii. Drugim filarem tajemnicy była siostra, Arsinoe IV, rywalka, którą Kleopatra brutalnie usunęła. Wierzono, że jej szczątki spoczywają w ośmiokątnym grobowcu, krwawym pomniku. Odkrycie krypty Arsinoe było kluczem do prawdziwego dna, potwierdzeniem hellenistycznej czystości. Ale w 2025 roku nowoczesna nauka wyważyła drzwi przeszłości. Odnaleziony czaszka z Wiednia, zaginiony element historii, który Walerii udało się odzyskać, poddano najnowocześniejszym analizom sądowym. Wynik był druzgocący. Szkielet nie należał do egipskiej księżniczki. Był to chłopiec, księżniczka Artemizes Sakril, 15 lat, z poważnymi deformacjami kości, być może zespołem Treachera Collinsa, a jej DNA wskazywało na Sardynię, na Włochy. Sekret tkwił nie tylko w linii Ptolemeuszów, ale w rzymskim sekrecie pogrzebanym pod pretekstem sporu rodzeństwa. Zwierciadło historii pękło. Dynastia Ptolemeuszów była grecka, owszem, ale jej obsesja na punkcie utrzymania czystości linii poprzez niepohamowane kazirodztwo stworzyła błędne koło. Szacuje się, że kod genetyczny Kleopatry ujawnił współczynnik chowu wsobnego przekraczający 45%. Prawdziwym wrogiem Kleopatry nie był Rzym. Był on zakodowany w każdej z jej komórek. Królowa nie walczyła z Oktawianem. Walczyła z niewydolnością własnej krwi. Stoisz na progu nekropolii Veridia Magna, powietrze ciężkie od obietnicy prawdy, która może na nowo napisać Egipt. Z każdym krokiem w Septymes wykop czujesz ciężar królowej, która była bardziej ofiarą swojej genetyki niż legendarną uwodzicielką. Tajemnicą nie jest to, gdzie jest, ale kim naprawdę była. A odpowiedź leży na końcu tego tunelu, być może bliżej, niż ktokolwiek ośmielił się kiedykolwiek wyobrazić. Jesteś w Septymes wykopie. Światło twojej latarki pożerane jest przez wilgotną ciemność. Rzadkie powietrze odbija stałe kapanie skały, która została przewiercona z niemal boską obsesją. Z każdym krokiem w monumentalnym tunelu oddalasz się od aleksandryjskiego słońca i zanurzasz w ciemności zaplanowanej przez Kleopatrę.
Ta ponadkilometrowa ścieżka nie została wykopana dla pośpiesznej ucieczki. Była to przysięga trwania, ostateczne zaprzeczenie upokorzenia, którego oczekiwał lord. Dotykasz szorstkiej ściany, czując geometryczną precyzję, jaką greccy inżynierowie narzucili egipskiemu kamieniowi. To nie jest tunel.
To technika prowadząca do wiecznego grobowca.
Teoria Walerii, byłej prawniczki, która teraz poruszała się jak detektyw we własnej historycznej zbrodni, zakładała, że Kleopatra szukała nie tylko śmierci, ale miejsca, na którym Oktawian nigdy nie postawi swoich zwycięskich stóp. Tunel kończy się, zgodnie z projekcjami, w pobliżu głębokowodnego portu Sylini, teraz cmentarzyska zatopionych statków, cichych świadków morskich ambicji królowej. Ruszenie naprzód jest jedyną drogą. Cisza tutaj różni się od suchej ciszy pustyni. Jest to cisza wodna, nasycona solą i tajemnicami. Wyłaniasz się z Septymy z wykopu prosto do wejścia nekropolii Veridia Magna, kompleksu, który świat ignorował, ponieważ ignorował logikę osaczonej królowej. Krypty złotych elokwentnych są naprzód. Wchodzisz do komnaty grobowej, a zapach pleśni i minerałów dominuje. 16 mumii ułożonych jest w ciemnych niszach, strzeżonych przez Juwencjusza, który stoi nieruchomo, ożywiony posąg przeszłości, która odmawia umarcia.
Podchodzisz do zabandażowanej tarzy, a latarka odsłania amulety.
Złote liście języków lśnią słabo, świadectwo wiary, że oratoryjność była ważniejsza niż ciało w dworze Ozyrysa. To byli lojalni posłańcy, którzy mieli ogłosić przybycie bogini Izydy. Waleria odwraca się do Juwencjusza. Oni nie czekają na nią. Czekają na kogoś, kto ich uwolni. Są publicznością, ale kto jest sędzią? Juwencjusz nie odpowiada słowami, ale powolnym ruchem głowy w kierunku centralnego sarkofagu, większego i bardziej zdobionego niż pozostałe. Ten, zgodnie z tradycją, powinien być Marka Antoniusza. Ale kamień nie jest zapieczętowany jak inne. Widać świeże ślady narzędzi, znaki, że ktoś, długo po upadku Kleopatry, próbował sforsować wejście. Prawdziwym utrapieniem jest jednak demistyfikacja linii rodowej.
Wiedeński Klopiek.
Księżniczka Artemizes Sakril. Potwierdzenie, że ośmiokątny grobowiec był fałszywym grobem, zasłoną dymną zasianą, by odwrócić uwagę od prawdziwej kruchości dynastii. Kazirodztwo Kleopatry, kod genetyczny Kleopatry, nie był plotką. Był to obciążający spadek, który skazywał ją, zanim się urodziła. Legendarna uroda była tylko fasadą zapadającej się wewnętrznej struktury. Czujesz narastające ciśnienie, wrażenie, że ostateczna prawda jest chroniona nie przez żołnierzy, ale przez bezlitosne prawa biologii.
Jeśli grobowiec Antoniusza i Kleopatry jest tutaj, w Veridia Magna, nie zostanie znaleziony za pomocą mapy, ale za pomocą klucza genetycznego, którego Oktawian nigdy nie zdołał zdobyć. Waleria odsuwa się od centralnego sarkofagu i kieruje się do bocznej niszy, gdzie powietrze wydaje się zimniejsze. Wskazuje na niewyraźny ślad na kamieniu, symbol, który rozpoznała na starych rysunkach portu Sylini, wąż zwinięty na kłódce.
To kod dostępu.
Lord Rex wierzy, że szukamy ciała do wystawienia, mamrocze Waleria, jej głos napięty.
Mylisz się.
Szukamy ostatecznego testamentu kobiety, która wiedziała, że jej linia rodowa jest jej klątwą. Jeśli jest tutaj, nie jest w złotym trumnie. Jest w komorze, która rzuca wyzwanie samej śmierci. Klęczysz, czując wibrację kamienia pod palcami. Kłódka jest prawdziwa, ale nie fizyczna. Jest to mechanizm naciskowy, aktywowany wagą i precyzją. Patrzysz na Juwencjusza, milczącego strażnika. Nie wygląda na to, by chronił grobowiec, ale rytuał. Kluczem do otwarcia tej komory musi być ostateczne poświęcenie. Coś, co tylko królowa lub ktoś, kto rozumie jej genetykę, mogłaby dostarczyć. Koniec linii Ptolemeuszów ma zostać ujawniony, a cena zobaczenia prawdy będzie wysoka. Waleria bierze głęboki oddech. Stojące powietrze nekropolii pali jej płuca. Symbol zwiniętego węża pulsuje w jej umyśle. Prawniczka, która została archeologiem, rozumie zimną logikę kryjącą się za pułapką. Oktawian chciał ciała dla upokorzenia. Kleopatra chciała milczenia dla wieczności. Kłódka nie miała powstrzymywać złodziei, ale zapewnić, że tylko ci, którzy rozumieją ciężar dynastii, zbliżą się. Juwencjusz, człowiek złotych języków, powoli wstaje ze swojej pozycji czuwania obok mumii. Nie jest wrogiem, Waleria pojmuje teraz. Jest ostatnim ogniwem zerwanego łańcucha. Wyciąga dłoń, cienkie palce popłamione kurzem, oferując małe alabastrowe naczynie, nie większe niż naparstek. W środku znajduje się drobny, prawie niewidoczny proszek. Ostatni hołd, szepcze Juwencjusz, jego głos zgrzytem kamienia. Nie złoto, nie krew.
Esencja. Valeria bierze naczynie.
Proszek, jak dedukuje, jest skoncentrowaną próbką tego, co pozostało z linii rodowej. Nie ciało Kleopatry, ale być może fragment jej biologii, zachowany w sposób, którego współczesna nauka, obsesyjnie skupiona na kościach i czaszkach, nigdy by nie szukała. Kluczem nie była lokalizacja, ale kompozycja. Miejsce pobytu Kleopatry było związane z jej genetyczną klątwą, a jej pochówek był ostatecznym uznaniem tego ciężaru. Odwraca się do niszy ze znakiem węża i z chirurgiczną precyzją wysypuje proszek na bruzdę w kamieniu. Przez chwilę nic się nie dzieje. Wtedy niski, głęboki pomruk rozchodzi się po podłodze nekropolii Veridia Magna. Mechanizm naciskowy aktywuje się.
Nie ma huku, ale ciche przesuwanie. Fragment ściany cofa się, odsłaniając nie komorę, ale pionowe wejście spiralnie opadające w dół, oświetlone eterycznym niebieskim światłem dochodzącym z dołu. Septymes wykop nie był tylko tunelem, był ostatecznym zejściem do obiecanego podziemia. Gdy Waleria przygotowuje się do zejścia, Lord Rex, w towarzystwie ochroniarzy, wpada do głównej sali, jego chciwe oczy przesuwają się po nowo odkrytym otworze.
Fonte Silveira.
Znalazłeś.
Daj mi dostęp teraz. Głos Rexa odbija się echem, naładowany zaborczym triumfem.
Widzisectaco, trofeum do Vistavienia.
Waleria patrzy na niego, nie ze strachem, ale z głębokim współczuciem dla krótkowzroczności jego ambicji. Wciąż szukasz ciała, Rex. Powiedziałam ci, Kleopatra nie zostawiła dla ciebie ciała.
Zostawiła oświadczenie.
Odwraca się do Juwencjusza, który kiwa głową w milczącym uznaniu i zaczyna schodzić po spiralnym przejściu. Powietrze staje się chłodniejsze, z wyraźnym słonym zapachem, zwiastującym morze. Rex próbuje iść za nią, ale Juwencjusz, z zaskakującą siłą, staje mu na drodze, blokując wejście swoim kruchym, ale niezłomnym ciałem. Rytuał musi zostać dokończony. Mruczy do Rexa, oczy utkwione w ciemnościach poniżej. Cisza jest jedynym zwycięstwem, jakie pozostało. Waleria wyłania się u podstawy szybu, znajdując się w bazaltowej komorze, która wygląda, jakby została wyrzeźbiona przez fale. Nie ma złotych sarkofagów. Zamiast tego, pośrodku, znajduje się niski podest, prawie ołtarz, zwrócony w stronę portu głębokowodnego Sylini, widocznego przez masywny otwór w skale. Na podeście nie ma mumiów, ani klejnotów. Jest tylko delikatna, niemal parowa struktura, wykonana ze starego jedwabiu i utlenionego brązu, ukształtowana na wzór przytulonej pary. Jedwab rozpada się pod dotykiem słabego światła, odsłaniając, że struktura była jedynie ceremonialną osłoną. Tam, gdzie powinny znajdować się najcenniejsze szczątki świata, nie ma nic prócz drobnego piasku i soli morskiej. Kleopatra osiągnęła swój cel. Nie została wleczona skrępowana przez Oktawiana. Odmówiła mu chwały schwytania, przekształcając swój pochówek w ostateczny akt suwerenności. Linia Ptolemeuszów, skazana przez czystość własnej krwi, wybrała absolutną anonimowość zamiast publicznego wystawienia. Legendarna uroda rozmyła się w legendę, ciało, w piasek zmyty przez przypływ, którego tak się obawiała. Waleria klęka przy podeście, czując chłodny powiew Morza Śródziemnego. Nie odnalazła królowej, ale odnalazła prawdę. Tajemnicą nie było to, gdzie jest, ale jak wybrała zniknięcie. Najgłębszy sekret Egiptu nie był ukrytym skarbem, ale odwagą, by nie zostawić żadnego śladu dla potomności swoich wrogów. Sprawa kryminalna została zamknięta. Ostatnia faraonka stała się wreszcie kompletnym mitem.
Jeśli to objawienie Cię zszokowało, subskrybuj i zostaw polubienie, abyśmy mogli odkryć więcej historycznych tajemnic.